Wiatrak stąd robi out. Nie, wiatrak będzie częścią aranżacji. Dobra, kwiat jest romantycznie. Głośnika nie potrzebuję. Słuchawek też nie. Plastra też nie potrzebuję. Dobra. Ej, fajnie to wygląda powoli, co? Tak. Tak.
Twój doradca pożyczył 8 złotych, zamawiaj buraku bycze jądra i muszczki, a nie jakieś tortellini kurwa XD.
Nie, nie być, nigdy w życiu już nie zjem byczego jądra, człowieku. Obrzydliwe to było. Dobra. I patrz! Jezu, jaki ja jestem dobry! Co się tak klei? Dobra, to będzie też fajna aranżacja. Poczekaj, te bluzy stąd też out muszę zrobić. Spodenki. Dobra. To idzie tu. Tu sobie będzie tak się działo. No bo tych krzeseł nie wezmę, nie? Czekaj, zrobię tak. A to? Nie no chuj, niech to zostanie. To za kanapę. I teraz tak. Patrzcie, co kupiłem teraz. Dziura w sklepie. O kurde. Ty, gdzie ja mam te serwetki? A.
Reka podkreślenie jak podkreślenie mlotek pożyczył 8 złotych, idioto idź do ząbki po świeczki i kurwa prezent jej kup kurwa łbie jebany, kto się zgadza pisze +1.
Mam prezent. Znaczy nie mam, ale coś wykombinuję.
Barylski pożyczył 8 złotych, rozjebałem się skuterem, x.
Skuterem? Szkoda.
Dobra, ej! Ładnie to wygląda powoli. Troszeczkę odsunę, żeby nadało takiego klimatu restauracji nawet. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Ksiandzior.pl. Dobra, co jeszcze? Dobra, serwetki będą tutaj w zanadrzu. Nie, nie może tak być.
Andrzejek pożyczył 8 złotych, super pięknie i romantycznie to się musi skończyć przynajmniej lodzikiem.
No. Znaczy... No jest fajnie, no nie? Dobra, tak. Czekaj. A! To włączę. Ej, wybieracie mi zapach. Jaki zapach jest najromantyczniejszy? Drzewo sandałowe, cedrowy, eukaliptusowy, konwalia, cytrynowy, sosnowy, pomarańczowy, róża, lawendowy czy bergamotkowy? Konwalia? Sandał? Konwalia, dobra, dużo osób pisało konwalia.
Sosnowy, bo wali po nosie.
Nie no, już tą O! <laughs> Konwalia pachnie kiblem publicznym. Kurwa, co ty chciałeś mi wybrać, człowieku? Nie. Coś innego. A to co to jest? Cedrowy? <coughs> Szyszką śmierdzi, fu. Eukaliptusowy? Nie, to pachnie takim olejkiem do odtykania nosa. Cytrynowy. Trochę dodam cytrynowego.
W sumie co ten zapach zmieni? Skoro i tak będzie pachnieć ziemniokiem w piwnicy.
Mama pożyczył 8 złotych, Franek jaki ty jesteś brudas. Weź posprzątaj te śmieci i złóż te łóżko. Tego indyka wypierdol na balkon, żeby nie jebało. Nie wiem jak ta Liza może na ciebie patrzeć menelu.
Jest okej.
Andrzejek pożyczył 8 złotych, a bananowego nie ma, miałaby trochę jak w domu.
Ogarnij się. Dobra. I patrzcie teraz. Dobra. Klapki, jakby ktoś chciał sobie założyć, będą w zanadrzu.
Franio do chuja pana pożyczył 8 złotych, weź to łóżko pościel wieśniaku, bo to póki co wygląda jak buda z kebabem na obszczanym dworcu.
No te rzeczy stąd trzeba wywalić. Dobra, poczekaj. To są dresy jeszcze dobre, bo z dwa razy używane.
No to też jest dobra bluza. Kurwa, i co ja z tym zrobić? Ja nie mam tyle miejsca w tym mieszkaniu. Dobra, to wezmę to.
Jokaseniu pożyczył 8 złotych, lawenda.
Kurwa, nie wyprałem na jutro na trening. Rzeczy na trening. O Jezu, dobra, to do pralki.
Czemu ty spisz na 5 ręcznikach? Boisz się, że się pozikasz w nocy?
Nie, gdzie na jakich ręcznikach, człowieku? Nie śpię na żadnych ręcznikach. Dzięki za suba.
Przemston pożyczył 8 złotych, chociaż popcorn kurwa na przystawkę zrób XD, jak chat się zgadza to +1.
Igor. Bez kitu! Popcorn na przystawkę! Kurwa, uratowałeś mnie! Ja pierdolę, to będzie pyszne. Dodam coś od siebie do tego popcornu.
Tylko popcornu nie zepsuj.
Ile się smaży popcorn? Czekaj, dobra, tak. To wyrzucę do śmieci.
Skrytka pożyczył 8 złotych, potowiec łóżko otwórz.
Co? Łóżko? Skrytka. Podpowiedź, łóżko otwórz. Jak łóżko otwórz? Nie no, jest git. Dobra, ja ładnie pościeliłem tu wszystko. A jedzenie kiedy będzie? Czekaj, sprawdzę. 7:55, dobra. I teraz tak. Buty. Tak. Tak. To, te buty też tak. Nie, te buty tu. Rękawice tu. Tu. To. To.
Siema pożyczył 8 złotych, a z czego będziesz w wino pic głupku?
Wino? Już ci pokazuję z czego. Tu mam naczynia. Czekaj.
A jaki talerze co skurwa ten? Byku, masz gumę?
A, talerze! Gdzie mam talerze?
Marcin pożyczył 100 zł, pożyczył 8 zł, debilu, może byś się jakoś ubrał, a nie popierdalasz w tych śmierdzących dresach i tą wodę schowaj i stół byś ładnie nakrył, a nie jakieś serwetki rozjebałeś.
Tu. Ładnie pachnie popcornem. Nie no, jest bardzo romantycznie.
Pierwsza na świecie konsumpcja wina z kieliszków do wody Pagman.
Nie no, jest okej. Ładnie to wygląda wszystko. A, klapki to.
BLUBO90S pożyczył 8 zł, wino do lodówki chociaż włóż.
Wino nie może być chyba lodówkowane. Wino się podaje chyba w ciepłej temperaturze całkiem.
Mar podkreślenie Michału pożyczył 8 zł, zaraz kurier ramen będzie opłacony jak cos bli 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 bli.
Co bli, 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 bli. Dobra, schowam ten. Ubranie moje, nie wiem jak się ubrać, to jest najgorsze. Patrzcie, nie mam... Koszulę.
Andrzejek pożyczył 8 zł, jak masz świeczki, to ci dam tipa z nowoczesnych romantycznych restauracji.
Mam pogniecioną. No.
Musisz przykleić świeczkę do sufitu do góry nogami i podpalić, wtedy światło się tak romantycznie rozchodzi po pomieszczeniu. Pozdrawiam, menadżer sali.
Bym to zrobił, ale nie mam świeczek. Ty, a ten popcorn to ile on się smaży? Kurw, co taki, co ty robisz? Co on taki gorący jest? A miskę mam jakąś? Na talerz go. Niech się sól rozejdzie ten.
Musisz teraz nadepnać, żeby się zrobil.
Dobra, jest okej w miarę. Nie no, co wy mówicie, że nie wygląda to romantycznie, no. Jaka dziewczyna nie chciałaby być tutaj na miejscu w tym?
Adam Małysz pożyczył 8 zł, H. Czemu ty wkładasz kubki do zmywarki bokiem?
<laughs> Nie wiem, bo cię nie mieszczą inaczej. Ty, o co tu chodzi? Czemu? Poczekaj, poczekaj. Bo ja ostatnio nauczyłem się używać zmywarki.
Dobra, najwyżej do szklanki będziesz jej porcjami podawał popcorn, żeby nie zjadła za dużo pipogład.
Powie mi ktoś, czemu te szklanki są pełne wody?
BLUBO90S pożyczył 8 zł, już nie mam popcorn.
Dobra. Jest jedna. No. Po której stronie szklanki w ogóle mają być? W sensie, wiesz, stołu.
Zapomniałeś upić przed włożeniem łosiek.
Nie, prawej.
Dobra.
Popcorn pożyczył 8 złotych, jak popcorn zaczął strzelać, to jeszcze 10 minut na maks obrotach w mikrofali.
Czekaj. Wezmę jeszcze to wywalę bardziej.
Macieus podkreślenie podkreślenie pożyczył 8 złotych, debilu głupi, weź ten syf do szafy, koc włóż do łóżka i pamiętaj, żeby wyłączyć wiatrak, jak będziecie jeść.
Czemu? Serwetki tak?
Schowaj te olejki eteryczne, bo z desperacji może wziąć łyka. Jak w Romeo i Julii było.
Nie. O! Ale zajebiście pomyślałem, patrz! I na tych chusteczkach będzie stał zapaszek. To wywalę. Za ile mam jedzenie? Dobra, to za... Nie no, jest całkiem posprzątane już, szczerze. Ej, nie muszę, mogę, jak... To nie jest fopa jak naczynia... Wodę jeszcze tutaj dam. To nie jest fopa jak naczynia są w tym. Jak naczynia są... A, napiszę trochę, żeby była później. Czekaj. Wymoczek. Czekaj. Czekaj, sprawdzę, czy dobrze popcorn gotowałem. Dziękuję, Pieczek, za suba, Jerzy. Dobra. Should I take something from restaurant? Czemu ona tak napisała? No. I'm cooking. Good. Jimir Jotpek, dziękuję za suba. I will be ready at 20:15. Nie no dobrze ten popcorn mi wyszedł. Trochę Napisała płaczące cztery buźki i okej.
To ja. Wymoczek.
Ze śmiechu.
Franio, nie jest źle, pożyczył 8 zł, jak Liza przyjmie 200 ml substancji na raz, to nawet nie będzie jej przeszkadzało to, że latasz w obsranym dresie, a mieszkanie wygląda jak melina przygotowana na nowych meneli. Weź pościel to łóżko, cymbale.
No co ja zrobiłem rano?
To ja. Wymoczek.
Mejstajer pożyczył 8 zł, jak zrobi ci pałę za tą kolację, to zera szacunku.
O co ci chodzi? Tu dam tak. Jak się ścieli niby? Co znaczy pościelić?
Dobra Explain. Czemu kurwa spisz na recznikach? Długo się meczysz z nietrzymaniem moczu? Spocone slipy pożyczył 8 złotych, to po chuju to mieszkanie posprzątałeś, wypierdol te rzeczy ze zlewu do zmywarki i pościel to wyro do chuja.
O co ci?
To ja. Wymoczek.
Spocone slipy pożyczył 8 złotych, to po chuju to mieszkanie posprzątałeś, wypierdol te rzeczy ze zlewu do zmywarki i pościel to wyro do chuja.
Wyścielę już, to stój! Nie da się tak szybko wszystkiego zrobić naraz.
To ja. Wymoczek.
Szczur Master pożyczył 8 złotych, weź wypierdol tę wodę obok stołu, bo jak przyjdzie, to się wypierdoli i tyle z randki. Pozdro Discorda inwestorów poza Danilczukiem.
Pozdro. O, patrz. Zobacz, jak ładnie. I na to
To ja.
tu już partner.
Wymoczek.
Jacuś pożyczył 8 złotych, weź ją lepiej do restauracji, będzie mniejszy wstyd, bo to wygląda jak jebana melina.
Jest dobrze. O. Tak. Tak. Jest ładnie, poczekaj.
Na huk ci te reczniki. Pieluchę se zalóż.
Jakie ręczniki?
Mejstajer pożyczył 8 złotych, nie ściel, bo i tak przewidujesz ruchańsko X.
No, niby tak. Poczekaj.
To ja. Wymoczek.
Mejstajer pożyczył 8 złotych, nie ściel, bo i tak przewidujesz ruchańsko X.
Czekaj.
Czemu ty masz kurwa obrus babci na łóżku pod tym kocem?
Dobra.
X.
Jak obrys babci to jest po prostu pościel. No co? No nawet ją prałem raz. Odkąd tu mieszkam, więc to jest czyste wszystko. W miarę.
To ja. Wymoczek.
Dieta Cud pożyczył 8 złotych, szanowny panie Franku, chcielibyśmy nawiązać z panem współpracę.
O!
W tym miesiącu wprowadziliśmy do naszej oferty nową paczkę dla ludzi takich jak pan, pije się tylko i wyłącznie wódkę bocian 1 litr dziennie i zagryza krakersami. Jest pan zainteresowany
Jestem.
To ja. Wymoczek.
FAIREWYT2 pożyczył 8 złotych, oj Franio, wszyscy cię wyzywają, a ja ci życzę powodzenia z Lizą.
Dzięki! No właśnie! Ej, już jest, szczerze, już to czysto jest tutaj. Posprzątałem i ładnie to wygląda.
No naprawdę, już bez przesady, chłopaki. Bo przesadzacie niektórzy.
To ja.
Kiedy kolacja?
Wymoczek.
Będzie o 7:55.
KASZI7 pożyczył 8 zł. Mówisz, że nauczyłeś się używać zmywarki, jednak jak patrzę, jak ty wkładasz szklanki, to jednak niesmacznej tabletki z tych szklanek, P.
To jakie mam szklanki stawiać niby? Pierdol te gary z lewu? Nie, już ze zlewu nie... Gdzie ja mam je niby włożyć, jak ja tu miejsca nie mam? Zrozum w końcu, że ja mieszkam w jednym pokoju, w którym jest kuchnia, mój gaming room, sypialnia
Ten popcorn jest dla Lizy, nie dla ciebie.
i łazienka.
Dieta kurwa.
A, kurwa, mam dietę, zapomniałem. Dobra, już odstawiam. Co on taki czarny, kurwa? Ty, co on od spodu taki czarny jest? Co to jest? Co to jest? <clears throat> Czemu mi się, jak to jest możliwe, że mi to się spaliło niby? Ja pierdolę, nawet popcorn mi nie wyszedł. Jeszcze tu spalenizną śmierdzi. Ja pierdolę, no nie. Jak ja mam to zorganizować? Dzięki mi tę kamera zasuwa.
I mamy kolejne osiągnięcie po przypaleniu garnku z ryżem. Popcorn. Gratulujemy, tego się nie spodziewałem.
Akurat popcorn jest trudny do zrobienia. Dobra, kiedy mam to jedzenie?
Nie wyrzucaj tego popcornu przez balkon, bo ktoś dostanie w głowę i dednie Jaspersat.
Nie. Jaki kurwa rowerek? Ubierz się? Ej, czy ja muszę się ubrać jakoś elegancko? Czy nie? Przebierz się, ale w co? Czekaj, dłuższe spodnie założę, poczekaj. Założę dłuższe spodnie.